Nagrywać.
Scena Orzesze Mikołaj od dwudziestego drugiego przystanek Drobin dziewiętnaście W siedemdziesiąt jeden, stacja Katowice. P P C Scena Orzesze Mikołaj od dwudziestego drugiego przystanek Drobin. Prosimy zachować ostrożność.
Fajne ma te światła, impuls.
Perony
W ogóle impulsy to są fajne. E. Nie, to ten maszynista zrobił się teraz. Drzwi się nie da. Ale nie da się, tym jest problem. Ciekawe, co to było w tym impulsie, się takie nagle dup. Kuźwa, ile was matka miała? Prawda tak dużo? Jest tu ktoś? Hej, no. Proszę, otwórz te drzwi. Czy jest tylko dla... Dla, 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 kurwa, nie wiem. Ale mi wiedzieć nie chcę. Chociaż nie, chciałbym się dowiedzieć. Tam zaś coś jedzie, nie? To tak cały czas teraz.